Witajcie w kolejnym odcinku rabelmama. Dzisiaj trochę o tym, jak podróżować z dzieckiem. Pewnie wśród Was jest wiele kierowców i na co dzień przemieszczacie się z dziećmi samochodem. A czy macie jakieś sprawdzone sposoby na dłuższe podróże? Są dzieci, które podróż znoszą wyśmienicie. Tak naprawdę wystarczy wsadzić je do samochodu i już śpią. Takie były moje dziewczynki. Natomiast Karol to całkowite ich przeciwieństwo. Bardzo trudno nawet wsadzić go do fotelika. Karol, zapraszam!
Tato.
Papierek.
Mama.
Czy też macie kłopoty ze wsadzeniem waszego maleństwa do fotelika? Karol niestety nie lubi podróżować w foteliku. Woli inne formy spędzania wolnego czasu, ale czasami trzeba. Jak już się uda go zapiąć, teraz trzeba sprawić, żeby chciał w tym foteliku wytrzymać najbliższe pół godziny, godzinę, a czasami nawet więcej. Najlepszym sposobem na Karola akurat jest telefon lub tablet. Puszczamy mu bajki i jest wtedy zajęty, pochłonięty tym, co się dzieje na ekranie i możemy spokojnie podróżować. Natomiast nie jest to jedyny sposób. Z dziewczynkami na przykład lubimy śpiewać albo liczyć przejeżdżające ciężarówki. Jednak żeby dobrze przetrwać podróż z dziećmi, najpierw trzeba ją przede wszystkim odpowiednio zaplanować. Jeżeli jedziecie w długą podróż, warto pomyśleć o tym, żeby rozpocząć ją wcześnie rano bądź późnym wieczorem. Szansa jest na to, że dzieci po prostu w samochodzie zasną i nie będziecie musiały niczego wymyślać, żeby je zabawić. Jeżeli macie małe dzieci, ważne, żebyście podczas waszej podróży zaplanowały jakieś przystanki. Po pierwsze na toaletę, na jedzenie, a jeżeli wasze dzieci jeszcze robią do pieluchy, na przewijanie. Ważne, żeby zadbać o to, żeby w samochodzie była odpowiednia temperatura. Latem, żeby oczywiście nie przesadzać z klimą i dzieciom nie było za zimno, a zimą, żeby z kolei nie było dzieciom za gorąco. Zawsze możecie wziąć ze sobą jakiś kocyk, którym dziecko okryjecie. Jeżeli wasze dzieci mają problemy z chorobą lokomocyjną, warto mieć ze sobą odpowiednie leki, warto również mieć wodę. W słoneczne dni, takie jak dziś, warto mieć roletki. Często są one już wbudowane w samochodach, natomiast jeżeli nie macie tego na wyposażeniu, <laughs> nic straconego, to jest naprawdę bardzo mały koszt i tak naprawdę znajdziecie je w każdym markecie. Co więcej, bardzo często nadrukowane są na nich wzory z ulubionymi postaciami waszych dzieci. W tym momencie macie dwa w jednym, osłonę przed słońcem i atrakcję dla swojego dziecka. I kilka kilometrów w spokoju przejechanych więcej. Wybierając się zarówno w krótką czy długą podróż samochodem, warto ze sobą zabrać kilka zabawek, tak żeby móc wymieniać je swoim dzieciom, żeby przypadkiem się nie znudziły. Dla starszych dzieci Warto zabrać również książkę. Jeżeli macie już podróż zaplanowaną, dzieci siedzą bezpiecznie w swoich fotelikach bądź przypięte pasami, zabawki na posterunku, woda na posterunku, leki przyjęte i roletki zasłonięte. Nie pozostaje nam nic innego, tylko spakować pozytywne nastawienie i startujemy!